Jan Brzechwa, Katar.
Spotkał katar Katarzynę. A psik!
Katarzyna pod pierzynę.
Sprowadzono wnet doktora. A psik!
Pani jest na katar chora. A psik!
Terpentyną grzbiet jej natarł. A psik!
A po chwili sam miał katar. A psik!
Poszedł doktor do rejenta. A psik!
A to właśnie były święta. Psik!
Stoi flaków pełna micha. A psik!
A już rejent w michę kicha. A psik!
Od rejenta poszło dalej. A psik!
Bo się goście poki... pokichali.
Od tych gości ich też goście. A psik!
Że dudniło jak na moście. A psik!
Przed godziną jedenastą, a psik!
Już kichało całe miasto. A psik!
Aż zabrakło terpentyny.
Z winy jednej Katarzyny. Uff!
Moi drodzy, niech będzie radośnie, pogodnie, wesoło, ale nade wszystko bądźmy odpowiedzialni. Zostańmy w domu. Na święta życzę Wam dużo zdrowia. Pa, pa!